Hi guys.
Witajcie! Margot Robbie, nazywana hollywoodzką księżniczką, to żywe ucieleśnienie Barbie. Mało znana australijska aktorka podbiła świat, grając Naomi w popularnym filmie Martina Scorsese Wilk z Wall Street. Przede wszystkim dała się jednak zapamiętać publiczności jako odtwórczyni roli Harley Quinn, dziewczyny Jokera z uniwersum D C. Jaka była jej droga do sławy, dowiesz się już za chwilę. Margot Alice Robbie urodziła się w Australii w nadmorskim miasteczku Gold Coast, znanym miejscu wśród turystów. Dziewczyna całe dzieciństwo spędziła jednak na farmie dziadków w małym prowincjonalnym Dalby. Jej ojciec, rolnik Michael Robbie, opuścił rodzinę, a matka Sarah Kessler musiała sama wychowywać czworo dzieci. Żyliśmy bardzo skromnie i dla mamy było to trudne. My zaś przez brak doświadczenia i młody wiek nie rozumieliśmy, dlaczego czasami przeklina lub płacze. Moja mama to dla mnie autorytet i nieosiągalny wzór do naśladowania. W szkole Margot uczestniczyła niemal we wszystkich kołach zainteresowań, od wioślarstwa przez taniec i przedstawienia teatralne po softball. Później jej pasją stał się surfing, mogła spędzać całe godziny na plaży, aby choć na chwilę złapać falę. W wakacje matka wysłała dzieci na farmę, więc w wieku dziesięciu lat mała Margot umiała już rąbać drewno i doić krowy, ale potajemnie przed wszystkimi zawsze marzyła o tym, by zostać aktorką. Po ukończeniu szkoły średniej Robbie wstąpiła do Somerset Private College. Aby wesprzeć matkę, która dzieliła swój czas między dom, dzieci i szpital, Margot w wieku szesnastu lat podjęła aż trzy prace jednocześnie, jako kelnerka, pokojówka i sprzedawczyni w małym sklepiku na plaży. Udało jej się zaoszczędzić trochę pieniędzy, za które kupiła bilet do Melbourne i zapłaciła pierwszą ratę za kursy aktorskie. Na południowym wybrzeżu dziewczyna miała sporo zajęć. W ciągu dnia uczyła się, potem biegała na niekończące się przesłuchania i castingi, a wieczorem sprzedawała kanapki w Subwayu, aby móc zapłacić za studia. Pierwsze role Margot były tak nieistotne, że jej nazwisko nie pojawiało się nawet w napisach końcowych. To jednak wystarczyło, by w dwa tysiące siódmym roku początkującą aktorkę zauważył słynny australijski reżyser Ash Aaron, który zaproponował Robbie główną rolę w swoim nowym thrillerze Widzę cię. Rok dwa tysiące ósmy był dla Margot naprawdę udany. Dostała się do obsady serialu Sąsiedzi, który z powodzeniem emitowano w australijskiej telewizji od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Dziewczyna nie miała nadziei na tę rolę, więc zaraz po castingu ruszyła ze swoim chłopakiem na pięciotygodniowe wakacje na drugi koniec świata. Para poleciała do Kanady na snowboard. Nie odpoczęli zbyt długo, bo Margot otrzymała wiadomość, że będzie teraz Donną Friedman, jedną z nowych postaci w popularnym serialu.
Poświęciła prawie trzy lata na pracę na planie, spędzając tam pięć dni w tygodniu po siedemnaście godzin dziennie. Ostatni odcinek z jej udziałem ukazał się dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące jedenastego roku. Rola studentki projektowania mody przyniosła aktorce dwie nominacje do prestiżowej australijskiej nagrody Logie Awards. Potem pojawiły się role w innych australijskich produkcjach. W dwa tysiące jedenastym roku Margot Robbie ruszyła na podbój Hollywood. Tam nikt nie czekał na nią z otwartymi rękami. Znów zaczęły się dziesiątki castingów i żmudna praca. Aktorka wzięła udział w przesłuchaniu do roli Abby Sampson w Aniołkach Charliego, ale producenci wybrali Rachel Taylor. W dwa tysiące dwunastym roku Richard Curtis zaproponował Margot rolę w filmie Człowiek z przyszłości, a rok później talent młodej Australijki zauważył Martin Scorsese. Całe Hollywood zastanawiało się, kogo wybitny reżyser wybierze do roli gorącej blondynki w swoim nowym filmie Wilk z Wall Street. Margot bez większych nadziei wysłała Martinowi swoje portfolio i, tak jak w przypadku sąsiadów, poleciała na inny kontynent, do Wielkiej Brytanii, by uczcić diamentową rocznicę panowania królowej Elżbiety drugiej. Tego samego wieczoru otrzymała jednak wiadomość, że następnego dnia musi pojawić się w Nowym Jorku na przesłuchaniu z Leonardo DiCaprio w obecności Martina Scorsese. Robbie miała zagrać żonę bohatera, w którego wcielał się DiCaprio, przebiegłego maklera giełdowego. Leonardo sporo imprezował na planie, ale Margot nie dała się, gdy jej partner poprosił o pocałunek. Dała mu w twarz i to tak, że usłyszał to każdy obecny na planie. Nawiasem mówiąc, nie było tego w scenariuszu. Potem zapanowała absolutna cisza, ale dalej rozległ się ogłuszający śmiech. Scorsese klaskał na stojąco. Tak znalazł idealną aktorkę do tej roli. Swoją drogą Margot musiała wypić trzy kieliszki tequili dla odwagi o dziewiątej rano, by przygotować się do scen łóżkowych z Leo. Za to cierpienie otrzymała wynagrodzenie w wysokości trzystu czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów. Aktorzy przenieśli związek z filmu do prawdziwego życia. Paparazzi zauważyli Margot i Leo na wspólnych wakacjach w Miami, ale ich romans, który starannie ukrywali, nie trwał długo. Na premierę Wilka z Wall Street w Australii aktorka zaprosiła wszystkich swoich bliskich, z wyjątkiem dziadków. Margot martwiła się, że nie zniosą scen erotycznych z jej udziałem. Sama nie uważa za wstydliwe ujęć w kostiumie kąpielowym, bieliźnie czy bez niego. To specyfika zawodu. Po pracy z Martinem Scorsese zaczęto coraz więcej mówić o Margot. Pojawiała się na okładkach różnych magazynów, w szczególności Esquire. Znalazła się też na szczytach rankingów najseksowniejszych gwiazd Hollywood. Aktorka odmówiła jednak sesji w Playboyu, mimo oferowanego jej sporego honorarium. W dwa tysiące trzynastym roku po zdjęciach do melodramatu Focus wdała się w krótki romans ze swoim aktorskim partnerem Willem Smithem, który chętnie okazywał jej zainteresowanie. Na planu filmu Francuska Suita, za który zarobiła czterysta pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów, Robbie poznała Toma Ackerleya i wkrótce zaczęli się spotykać. Tom był tylko asystentem reżysera, ale popularnej już aktorce wcale to nie przeszkadzało.
Pod koniec dwa tysiące szesnastego roku, nieco ponad dwa lata po rozpoczęciu związku, para postanowiła wziąć ślub. Odbył się on w gronie bliskich, przyjaciół i krewnych. Nie mają dzieci. Margot mówi, że nie jest jeszcze na to gotowa. W ich domu mieszkają za to dwa psy. Nieco wcześniej, w dwa tysiące piętnastym roku, premierę miała komedia Big Short, w której Margot zagrała u boku Christiana Bale'a, Steve'a Carella, Ryana Goslinga i Brada Pitta. Potem Robbie pojawiła się jako dziewczyna Jokera w przeboju Legion Samobójców. W filmie o superzłoczyńcach występują także Will Smith, Jai Courtney, Jared Leto i Cara Delevingne, która wcześniej była główną pretendentką do roli Harley Quinn. W końcu to Margot Robbie dostała tę rolę, a Delevingne zagrała czarodziejkę. Aby dopasować się do swojej postaci, Margot musiała nie tylko poprawić swoją kondycję fizyczną, ale także opanować akrobatykę i elementy gimnastyki artystycznej. Nawiasem mówiąc, ze względu na ponurą atmosferę filmu, na planie stale dyżurował specjalnie zatrudniony psychiatra. Większość obsady filmu, w tym Will Smith i Margot Robbie, zrobili sobie tatuaże Squad na znak ich zaangażowania w film. Co zaskakujące, sama aktorka nie lubiła swojej postaci, Harley Quinn. Ta niechęć pojawiła się już podczas pierwszego czytania scenariusza i tylko nasiliła się po bliższym poznaniu cech bohaterki. Nie przeszkodziło to Robbie w jakościowym oddaniu tej postaci na ekranie. Sam film Legion Samobójców rozczarował jednak wielu widzów. Joker okazał się dość nudny, a historie innych bohaterów mocno w tle i jakby jałowe. Co innego Harley Quinn. Jej bohaterka była tak ciekawa i niezapomniana, że podczas najbliższego święta Halloween najbardziej popularnym kostiumem był strój Harley Quinn. Przefarbowane na różowo-niebieskie kucyki, krótkie spodenki i kij baseballowy w ręku. W czerwcu dwa tysiące szesnastego roku Margot zagrała w filmie przygodowym Tarzan Legenda. Aktorka wcieliła się w rolę Jane, partnerki głównego bohatera Tarzana, granego przez Aleksandra Skarsgarda, z którym Robbie również miała romans jeszcze przed ślubem z Tomem Ackerleyem. W dwa tysiące siedemnastym roku ukazały się dwa nowe filmy z udziałem Margot: Żegnaj Christopher Robin i Jestem najlepsza, ja Tonya, w którym Margot zagrała kontrowersyjną łyżwiarkę figurową Tonyę Harding. Do roli aktorkę przygotowywała słynna zawodowa łyżwiarka Sara Kawahara. Pomimo treningów Margot Robbie nie była w stanie samodzielnie wykonać potrójnej osi, z której słynęła Tonya Harding. Warto jednak zaznaczyć, że w zasadzie niewiele osób na świecie umie to powtórzyć i z reguły są to profesjonalni łyżwiarze. Na potrzeby filmu scena ta powstała przy użyciu grafiki komputerowej. Za główną rolę Margot otrzymała swoją pierwszą nominację do Oscara. W dwa tysiące osiemnastym roku aktorka wystąpiła w horrorze Rzeźnia, a także wzięła udział w dubbingu bajki Piotruś Królik. Obraz Elżbiety W dramacie Dwie Królowe był dla niej również ciekawym wyzwaniem. Przed każdym nagraniem Robbie nakładała skomplikowany makijaż, który zmieniał ją, piękną blondynkę, w kobietę z rzadkimi rudymi włosami i twarzą oszpeconą przez ospę. Margot wcale nie wstydziła się tych zmian, bo to była dla niej szansa na przełamanie stereotypu, że ładna dziewczyna nadaje się tylko do roli kobiety brutalnego, twardego mężczyzny. Chcieliśmy stworzyć paralelę do sytuacji politycznej, jaka panowała na początku zdjęć, kiedy myśleliśmy, że niebawem kobieta może zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych. Grając tę rolę, zdałam sobie sprawę, że kiedy jesteś u szczytu władzy, zawsze się boisz, komentowała Robbie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Margot wcieliła się w swoją koleżankę po fachu, która zginęła tragicznie, aktorkę Sharon Tate, żonę Romana Polańskiego. Była ona ofiarą gangu Charlesa Mansona, co pokazano w produkcji Pewnego razu w Hollywood Quentina Tarantino. W tym samym roku ukazał się dramat biograficzny Gorący temat, w którym aktorka zagrała ze słynnymi gwiazdami Nicole Kidman i Charlize Theron. Za ten film Margot otrzymała drugą nominację do Oscara. Na początku dwa tysiące dwudziestego roku odbyła się premiera thrillera kryminalnego Ptaki Nocy i fantastyczna emancypacja pewnej Harley Quinn. Margot wystąpiła tam jako główna bohaterka i przy okazji producentka filmu, więc przy pracy musiała dać z siebie sto dziesięć procent. Gdy przygotowywałam się do roli Harley, dosłownie pochłaniałam komiksy. W pewnym momencie miałam nawet obsesję na ich punkcie. Harley to psychiatra, która wie wszystko o chorobach psychicznych, ale sama też cierpi na zaburzenia psychiczne. Chciałam skupić się na schizofrenii, aby lepiej zrozumieć jej charakter. Quinn ma bardzo nieprzewidywalną naturę, potrafi w dowolny sposób zareagować na każdą sytuację, a to dla mnie jako aktorki prawdziwe wyzwanie i możliwość rozwinięcia umiejętności. Ucząc się tego wszystkiego, naprawdę musiałam się w niej zakochać. Niewątpliwie Margot znakomicie odegrała tę rolę, za co otrzymała wynagrodzenie w wysokości dziesięciu milionów dolarów. Teraz majątek aktorki wynosi dwadzieścia trzy miliony dolarów, a fani Margot Robbie czekają na premierę filmu Legion Samobójców dwa The Suicide Squad, aby ponownie zobaczyć Harley Quinn. Oprócz tantiem filmowych Margot ma dodatkowe źródła dochodu. Prowadzi firmę producencką LuckyChap Entertainment, którą założyła wraz z mężem i przyjaciółmi. Robbie aktywnie występuje również w reklamach. Stała się twarzą kampanii reklamowej nowego sportowego samochodu elektrycznego Nissan Blade Glider, który rozpędza się do stu kilometrów na godzinę w mniej niż pięć sekund. Potem wystąpiła w reklamie perfum Chanel z wdziękiem tańcząc do hitu Beyoncé. Została także ambasadorką marki Calvin Klein, grając w dość prowokacyjnej reklamie nowych perfum. Prywatnie Margot nie pozostaje obojętna na kwestie związane z ochroną środowiska.
Dorastałam używając wody, którą mój dziadek zbierał w specjalnych zbiornikach. Znam wartość każdej kropli. Podstawy sortowania odpadów i radzenia sobie z bezmyślnym marnowaniem energii są częścią mojego D N A. Zrezygnowałam z używania plastikowych torebek i oczywiście odkąd mieszkam w Los Angeles, jeżdżę samochodem elektrycznym, opowiadała Margot. Ponadto aktorka wydaje się świadoma politycznie. Dla niej prawo do głosowania w wyborach to świętość. W Australii jesteśmy zobowiązani do głosowania, w przeciwnym razie możemy dostać karę grzywny. To moim zdaniem genialne rozwiązanie, tłumaczyła Robbie. Na Instagramie Margot ma ponad dwadzieścia milionów obserwujących, a jeden post reklamowy kosztuje u niej od dwudziestu tysięcy do czterdziestu tysięcy dolarów. Samą Robbie media określają najbardziej spektakularną blondynką w Hollywood, która wspięła się na Olimp szybkim królewskim krokiem. Talent, niewzruszona determinacja i charyzma są u niej wyczuwalne we wszystkim, co robi. Jeśli się z tym zgadzacie, możecie polubić to wideo. To wszystko na dziś. Będziemy wdzięczni za wasze komentarze i do zobaczenia w